Dzień dobry wszystkim. Chciałbym Wam przedstawić swój najnowszy zakup. Jest to kombinezon pszczelarski wentylowany ze strony i pszczelnictwo kropka p l. Kombinezonu trochę bałem się kupić, ponieważ tak jak widzicie, tutaj macie dokładnie, został wysłany z Czech i było trzeba zapłacić przelewem, ale na szczęście przesyłka dotarła, nie było to żadne oszustwo. A teraz Wam może zaprezentuję ten kombinezon. Kombinezon wygląda tak. Jeszcze go nie testowałem na pasiece. Jest to trójwarstwowy materiał oddychający. Od środka jest taka siateczka, potem jest taka kratka i z zewnątrz znów jest siatka. Tak jak mówiłem, kombinezonu jeszcze nie testowałem. Kupiłem rozmiar X X L, mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i dziewięćdziesiąt cztery kilo wagi. Cieszę się, że wziąłem X X L, ponieważ długość jest w porządku. Jest tylko trochę za dużo w klatce piersiowej. Za co można pochwalić ten kombinezon, to już Wam pokazuję. Za to, że ma liczne kieszonki, czyli kieszonki tutaj, na klatce piersiowej, dwie kieszonki boczne. Ma też naszycia na kolanach, czyli nie ma problemu, że wytrą Wam się kolana. I fajne rozwiązanie też to jest e, kieszonka tutaj na prawym ręku, czyli też może coś sobie schować, czy jakiś mazak, czy coś do znakowania matek pszczelich. Kombinezonu, tak jak mówiłem, nie testowałem jeszcze. No tutaj jest meteczka jego sto osiemdziesiąt na sto X X L, wykonany z siateczki. No mówię, miałem trochę obaw, bo wiadomo, no, często są oszustwa internetowe, coś kupujesz i tego nie dostajesz, ale na szczęście w tym przypadku obyło się bez problemów i bez żadnych przygód. Przyszło kurierem G L S, tak jak być powinno. Cena moim zdaniem jest atrakcyjna za te trzysta złotych, ponieważ dwa lata wstecz kupowałem podobny, e, kombinezon wentylowany z Anglii, który kosztował mi prawie dwa razy tyle. E, będę miał film, to Wam nagram tamten kombinezon po dwóch latach użytkowania, jak on wygląda. E, cena była dwa razy wyższa, jakość moim zdaniem też nie była jakaś super wysoka. E, chciałem przetestować, e, po prostu ten kombinezon. Lubię czasem kupić coś nowoczesnego, coś, żeby tak przetestować na swojej pasiece. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam.